Widzowie, witam was w kolejnym odcinku naszej coniedzielnej serii, w której pokazuję wam najmocniejsze akcje, które robię w danym tygodniu. A pierwsza rzecz to bardzo gruba akcja, którą zrobiłem z Kinim Zimmerem. Let's go! Kini tego dnia grał koncert w Warszawie i uznaliśmy wspólnie, że zrobimy niespodziankę paru osobom. Dobra. Siema, elo!
Y, muzyczki ja to polskiej głównie słucham.
dwa jeden pięć, dobra.
Tak jest.
Widzę.
Tak jest,
Tak, i dobra, u ciebie Oliwia? Ja na przykład tak patrzę na ciebie, a myślałem bardziej o Kinim Zimmerze na przykład.
Też.
A też słucha, też, słucha.
Też Kini Zimmer, a, ty, a na przykład po co?
Tak.
To ja uwielbiam tą piosenkę.
Tę nową?
Tak, bardzo.
Dobra, załóżmy, że w tej furze byłby Kini Zimmer, co, co mu mówicie?
Że zajebista piosenka.
Gdzie jest B D S?
No jakby to był, siedział na przykład White.
Ja p***ole Kini.
Śpiewajcie tak głośno, jakbyście to miały śpiewać z Kinim Zimmerem razem, dobra?
Dobra.
Tak jak...
Ale nie wiem po co. Moje życie coś takiego. Rozmazana kreska.
Dlatego raz ja, młody Hilton! To zaraz będę ja, jedzie windą!
A jakbyście mieli powiedzieć coś negatywnego o Kinim Zimmerze, to, to co byście powiedzieli?
No nie siedzi mi do końca, nie? Ale no, cza czasem coś się nawinie, ale, ale tak za dużo nie słucham, nie?
No,
Czyli White spoko, Kini raczej, raczej leszcz.
White, tak.
Leszcz.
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 Leszcz, no i
Leszcz. O! O cholera! O cholera! Stary, to były żarty, co nie?
Maciek, musimy porozmawiać. Szanuję cię naprawdę za to, co powiedziałeś. Szczerość, to jest jedyne, co was uwolni. Maciek, czujesz się wolny teraz tak szczerze. Czujesz się wolny?
Wolny.
Bracie, dziękuję ci za to, naprawdę.
Rozmazana kreska, bo pociekła łezka.
Jak się nazywasz?
Kini Zimmer to jest.
To jest Mata.
No Mata.
Mata, no tak.
Tak jakby...
Jest tu gdzieś Kini Zimmer?
E, sprawdzamy jakby...
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, stary. Dać na przykład rozmazana kreska?
Tak.
To B V S czy to S-Line? Rozmazana kreska, bo pociekła łezka. To ostatni raz, co znowu jadę nocą.
Nie znam.
O! Wyjdziesz za mną?
Tak.
Brawo!
Pieniądze w papierkach lecą przez dach, a ciebie nie ma obok, ale nie wiem po co. Obiecywałem sobie, że to ostatni raz.
Czy wy się jaracie kolabo Mata X Adidas?
Ja, jaram się. Ja sobie kupiłem.
A u mnie jest trochę inna sytuacja, bo mi Mata wysłał, stary, wiesz?
I... Michał bardziej dla ciebie, tak?
Tak, wiadomo. Ja szczerze mega się jaram tym wydaniem. Ale zajebisty.
Ale ładnie.
Cześć Bagi, jesteś zajebisty, jaram się bardzo twoimi filmami, oglądajcie vlogi. Pozdro Michał. O, zajebiście.
Moim zdaniem, uwaga, overall jest to fajny bucik.
Czerwona podeszwa, wkładka taka, Mata.
Mamy też czerwone sznurowadła.
Koronkowy język, proszę.
Fajnie, to wszystko ma taki właśnie polski sznyt.
Nie no, jaram się. Mata jest pierwszym Europejczykiem, który zrobił buty z Adidasem.
Swoje własne.
Crazy, co?
To jest pojebane.
Crazy, to jest crazy.
Pozdrawiamy, lecimy do dalszej części tego filmu. Elo!
Pozdrawiamy.
Jakiś czas temu wrzuciłem takiego TikToka. Soniu, na jaki kolor powinien przefarbować Tesla?
Ja mam jeden kolor w mojej głowie i Moim ulubieńcem jest panterka.
No. A że obietnic dotrzymuję, to kilka dni po publikacji materiału oddałem Teslę na oklejanie. I wiecie co? Bardzo chciałem, żeby do publikacji tego filmu nikt w internecie nie zobaczył, jak prezentuje się Tesla w wersji panterkowej. Ale niestety się to nie udało i od wczoraj na TikToku lata masa virali z uczestnictwem właśnie mojego samochodu. Pozdrawiam wszystkich nagrywających, a teraz zobaczcie moją pierwszą reakcję na oklejoną Teslę. Dobra, panterkowa Tesla.
Cieszę się, bo to był mój kolor.
W końcu będzie coś fajnego w tej Tesli.
Ej, serio.
Co jest?
O kurde!
Nie!
Zajebiście to wygląda.
On ma tak swagowo.
Serio?
Ale mi się trochę nie podoba.
Co? Moim zdaniem to mega fituje, co?
Ale dla mnie
Tak, jest taka glamour, jest taka serio glamour.
Serio? Uważam, że...
Zajarany chłopczyk?
Nie no, zajarany w chuj, stary, to tak zajebiście wyszło. A P J Garage, słuchajcie, to są największe koty. Zrobili mi całą tą okleinę, za co serdecznie dziękuję, bo zrobili to w ekspresowym tempie, zrobili to przepięknie. Dziękuję wam. <laughs> To jest moja nowa karta od Tesli. <laughs> Lecimy w takim razie zobaczyć reakcję ludzi z dress code. Let's go.
Jesteś zupełnie crazy.
Jaka kocica, kurwa.
Nie! Sorry, kur... przyjmujemy tę furę.
Jesteś pierdolnięty.
O fuck. Ej, ona teraz będzie tak zwracała uwagę.
Uwaga, Patryk, menadżer moja Maciek.
Co? Glamour.
Oj, co tu się odjebało?
Ja pierd... jaka dupcia.
Widzowie, wszyscy moi znajomi zobaczyli Teslę. Ich reakcję przed chwilą widzieliście, ale chciałbym, żebyście moją panterkową wersję zobaczyli również wy. Także oficjalnie ogłaszam akcję na TikToku. Spośród wszystkich osób, które znajdą moją Teslę na mieście i nagrają z nią TikToka, wybiorę jedną osobę, dla której przez cały <laughs> dzień będę szoferem. Zawiozę cię w każde możliwe miejsce, niezależnie w jakim mieście mieszkasz, właśnie moją panterkową Teslą. Także szukajcie mnie na mieście, a postaram się w tym czasie być w kilku miastach w Polsce i nagrywajcie TikToki z moją Teselką. Więcej informacji w opisie. Powodzenia. Będę waszym szoferem, jeżeli zrobicie super ekstra TikToka. A teraz nagranie z klubu, gdzie po odebraniu panterkowej Tesli wbiliśmy całą ekipą na imprezę pięć pięć Com.
Spędzam z nimi ostatnie trzy dni, jedyne co słyszę, ej, ochroniarz, wejdę to, e, młody Sigma, e, coś tam.
Słuchajcie, to za każdym razem jest o tym, że my z Drylem nie możemy zagadać nawet do jednej laski.
Bo tutaj Maciej tutaj jest wygadany. E, Maciej, to ty ten wygadany? Uuu, gofry pięć pięć dziewięć.
Ej, a na twojej imprezie są gofry?
Wiesz jak jest, nie?
Widzowie, czy to jest bezpieczne? Nie wiemy, ale czy bardzo chciałem zrobić to, żebyście zobaczyli w niedzielę? Tak, no.
Mamo, tato, nie martwcie się o naszą przyszłość. Fantastycznie sobie radzimy.
Nie.
Widzieliście się? Nie, ale kurwa, wszyscy mają pianę w ryju.
A śmiali się z moich okularków.
Żeby chłopaki no. mnie za bardzo nie wjechali.
Ej, szczerze, to jest zajebiste. Drodzy Państwo, najmocniejszy zawodnik. Ale go wyjebało.
Warto było, ale nawpierdalałem się płynu.
Jak coś, my zostaliśmy do tego zmuszeni.
Ej, widzowie, zobaczcie. Tam panorama Warszawy, tutaj nasza zjeżdżalnia. No przepięknie tu jest, naprawdę.
Bagi zaprosił mnie na ślizgawkę na środku Warszawy!
Wydaje mi się, że po prostu tutaj ktoś bardzo chce mnie zabić.
W tym tygodniu również udzieliłem wywiadu. FOMO Podcast to jeden z najczęściej przeze mnie słuchanych podcastów w Polsce, dlatego super mi miło, że dostałem do niego zaproszenie i myślę, że powiedziałem tam sporo takich rzeczy, których nigdy w internecie nie mówiłem.
Skończyliśmy, nagraliśmy podcast, FOMO Podcast z Arkiem. Wjeżdżajcie na niego, bo już wyszedł, jak oglądacie ten film. W opisie macie link. Pozdrawiam serdecznie.
A po podcaście uznaliśmy z Drylem i z Sonią, że jeszcze tej samej nocy musimy pojechać do Wrocławia, aby nazajutrz spotkać się z osobą, która ostatnio osiągnęła coś naprawdę mocno niesamowitego. Zaraz poznacie tę osobę. Ale zanim to uznaliśmy, że wrzucimy na stories info, gdzie się znajdujemy we Wrocławiu, aby moi widzowie z tego miasta mogli zobaczyć przedpremierowo świeżo oklejoną Teslę. Trzy, cztery.
To jest?
Co jest, stary?
Co to jest?
No stary, okleina moja Tesla.
Tamta była lepsza.
Jak wam się podoba? Spoko?
Jest zajebista.
Jak jeździmy nią po mieście, realnie każdy się odwraca, jest tak popierdolone. Ej, stary, ty powiedziałeś, że umiesz robić szpagat, nie?
No.
No to dawaj go. Ej, dobra.
Ale zrobisz ze mną.
Ja nie umiem szpagatu.
Spróbujesz.
Stary. No dobra, no dawaj.
Prawa noga do przodu, lewa do tyłu i schodzimy w dół.
No. No.
Ale on sobie spodnie rozpił.
Nie no, k***a, to jest mój max, stary. Nie umiem, stary, ja umiem tak.
O, dawaj, dawaj, dawaj,
No to jest mój max, stary.
Daj mu, daj mu.
Pozdrawiam jeszcze raz wszystkich we Wrocławiu, którzy przyszli się z nami zobaczyć. A teraz lecimy do Filipa. To jest ten ziomek, który ponad tydzień temu wbiegł na murawę Stadionu Narodowego i spełnił swoje największe marzenie, robiąc sobie fotę z Ronaldo. Uznałem, że jest to na tyle ciekawa historia, że musimy się z nim zobaczyć i zapytać o wszystko, co nas interesuje. A, no i Filip jest gigantycznym fanem Realu Madryt, więc uznaliśmy, że trochę go wkręcimy. Czy wy jesteście ciekawi trochę o ziomku, który wbiegł na murawę?
No trochę jesteśmy ciekawi.
Aha. Słuchajcie, znaleźliśmy gazetę na stacji, gdzie ten ziomek występuje i na sam koniec naszego wywiadu z nim poprosimy go o autograf, ale...
Nietypowy długopis tutaj na autograf, ale to nie koniec, bo w trójkę mamy tutaj koszulki F C Barcelona.
Sonia też jest fanką F C Barcelony.
No ziomeczek jest wielkim fanem Realu ogólnie.
Tak. Myślicie, że on może na nas się wkurzyć?
Ja myślę, Myślę, że trochę tak, beka będzie po prostu wasza.
Zobaczymy.
No, a Sonia to w ogóle lubi piłkarzyków, nie?
No.
Znaczy ja nie wiem, czy tak jest, ale Sonia będzie podrywała Filipa.
Tak.
Najważniejsze, Mbappé, że jest kur...
Teraz wiesz, Fresh i Bellingham.
Tak, co powiesz mu, no?
Ej, w ogóle, że tak mi jara to, że Mbappé się przetransferował do Realu i że też Bellingham, że nigdy nie mieliśmy takiego dobrego.
Tak. Tak.
Siema, możemy na chwilę?
Cześć, co tam? Stary, bo u was podobno mieszka ten ziomek, który...
No tutaj, to jest
Tak, tak.
Twój kuzyn teraz jest pewnie mega znany tu, co? Na, w całym mieście.
Tak.
Co myślicie o całej akcji?
Trochę się opłacało za tym zdjęciem.
Siemanko, stary. E, jak ci się podoba, stary fura?
Kurwa, powiem ci, pierwszy raz taką widzę. Kurde, ale mega.
Więc mega grubo.
Ale...
Wbijasz do nas, do tego, do środka?
Siemanko.
Hej.
Cześć,
Cześć Filip. Cześć Filip.
My widzieliśmy tylko, że po prostu, stary, wbiłeś do Ronaldo. Ja to miałem całego Instagrama, całego TikToka w tym. Powiedz mi jeszcze, ty jesteś takim gigafanem Realu, nie?
Mega.
Jakby w którym momencie ty nagle postanawiasz, że wybiegniesz?
Jestem tutaj, nie? Już gotowy.
No.
Nastała druga połowa, sześćdziesiąta trzecia minuta, siedem schodzi, nie? Wchodzi za niego Diogo Jota. I wtedy nastał taki impuls. I tylko powiedziałem tak sobie, o k***a, nie? Dosłownie odbiłem się od krzesełka i tą barierkę przeskoczyłem. I wtedy od razu ile fabryka dała przed siebie, nie?
A ktoś ci nie próbował tam złapać?
No złapali, no patrz, jest nagranie. Sami w siebie.
Kurwa.
Zszedłem z nim z boiska, objął mnie na sam koniec i zabrali mnie na komisariat stadionowy.
Jak jechaliśmy do ciebie, zastanawialiśmy się, jakie konsekwencje poniosłeś za to, że coś takiego zrobiłeś.
Musieli mnie skuć oczywiście w kajdanki, wyjść przed stadion, wsadzić mnie do radiowozu.
No tak, trochę
No nawet i sexy, nie? Pierwsze, jest pierwszy. No.
Przerwę, ale masz mega fajny tatuaż.
A dziękuję bardzo. Jeden z, jeden z niewielu, ale...
Mega fajny. Może jeszcze namówię Mikołaja, żebyśmy przyjechali.
<laughs> Wstałem, jedziemy do sądu. Oczywiście do wszystkiego się przyznałem. Dostałem pięć tysięcy złotych i dwa lata zakazu stadionowego w Polsce.
My właśnie, stary, byliśmy na stacji i też znaleźliśmy gazetę wrocławską w ogóle.
Znaleźliśmy coś fajnego, stary.
Kurde, co ty gadasz, co ty gadasz?
No i normalnie, stary, na stacji ją widzieliśmy.
Tak?
Czy jakiś ten, jakiś podpis, no.
Jakiś tak, no.
Jakiś Filip czy coś.
Wiesz co, nie ma, nie ma, nie mam, nie mam, nie mam nic, nie mam nic.
Masz jakiś długopis? Czekaj, czekaj. A zobacz w schowku tam, zobacz.
Tutaj mamy jakiś? Mam taki stary, może być taki?
Nie, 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 to czekaj. Jak to się drzwi otwiera, powiedz mi kolego.
Nie, no ten Barcelony... <laughs>
Nie, tak, takiego tutaj nie, takiego nie tykam.
A bo ja miałem tylko ten, ja miałem tylko
Ej, a ja mam w ogóle takie też, ja mam takie
Takiego nie tykam.
taki!
pytanie, bo no w sensie no bardziej propozycję,
Mamy tylko taki.
Aha.
że jak następnym razem nie będziesz miał z kim pojechać na mecz Real Madryt, to ja zawsze jestem chętna. Ja też jestem wielką fanką.
Słuchaj, napisz na
Bo ogólnie...
Teraz, teraz nasz, nasz skład jest najlepszy, uważam, Mbappé.
Instagramie. Dokładnie, nie no też uważam.
Więc możemy razem pojechać.
Bellingham.
Serio, mówię poważnie.
Nie, znaczy słuchaj, nie ma problemu.
Ej, ale to ty, stary, jesteś takim hejterem Barcelony, tak?
No nie podpiszę się k***a, na gazecie, bo Ronaldo długopisem Barcelony, no szanujmy się chłopaki, nie? Oczywiście po niego pójdę, bo nie jestem jakimś chamem, nie?
No to może stary zrobimy tak, że ty go rozkręcisz po prostu na części i samym wkładem nam się podpiszesz.
Ale... O, czekaj.
Dobra.
Dobra, zajęło.
No to dawaj.
Dobra, to trzymajcie go na...
Dobra.
Sorry, mega mi gorąco, no zestresowałam się.
Ej, szczerze nie wiem co powiedzieć.
To jest tak kur... gorąco.
Jedźcie już stąd, mam nadzieję, że ten nagranie... No nie ma słów, słuchajcie, nie ma słów. Yy, chyba na tyle z wywiadu, nie? No.